Uszanowanie, moi drodzy, ja nazywam się Kuba Kacprzak, to jest kanał Kulturosław, a dziś chciałbym Wam opowiedzieć o swoich pierwszych spostrzeżeniach z gry Veterum, wydanej jedynie na komputery osobiste z systemem Windows. Jest to trzecia gra studia Crasleen Games. Ja klucz do tej gry otrzymałem ze strony keymailers.com, ale oczywiście ten kod nie jest gratyfikacją żadną za ten materiał. Wszystkie tutaj wypowiedziane przeze mnie opinie są tylko i wyłącznie moje. Dobrze, moi drodzy, czym jest Veterum? Veterum wyszło 24 listopada 2000, przepraszam, 27 listopada 2025 roku w Early Accessie. Jest dostępny na Steamie i jest to taktyczna strategia turowa z elementami RPG. Jeśli lubicie turową walkę, jeśli lubicie zarządzać zespołem, który potem walczy, ta gra być może będzie dla Was. Przede wszystkim wcielamy się tutaj w jedną z postaci, które mamy do wyboru. Jako że jest to Early Access, to czuć, że ta gra jest jeszcze troszkę taka surowa. Brakuje tutaj cutscenek, większość rzeczy mamy opisane tekstowo, nie ma fabuły, <laughs> co ciekawe. Po prostu wcielamy się w kapitana, lidera grupy najemników. Grupę tę możemy zarządzać, rozwijać, powiększać ją. Możemy zakupywać coraz to nowsze jednostki, które rozbudowujemy i po prostu przemierzamy sobie mapę. Na zasadzie klikamy na daną lokację i tam wędrujemy. Wygląda to troszkę jak gra planszowa. Na zasadzie ok, bierzemy pionka i musimy przejść z jednej lokacji do drugiej. Te lokacje się ze sobą łączą, odkrywamy kolejne trasy, odkrywamy kolejne miejsca. Mapa jest podzielona na większe miasta, gdzie na przykład możemy się zatrzymać w tawernie, wziąć nowe zlecenia, albo po prostu też iść do lokacji, w której na przykład znajdują się wrogowie. Mamy tutaj różne poziomy trudności danych lokacji i to wszystko wygląda dość ciekawie. Przede wszystkim to, co mnie w Veterum pozytywnie zaskoczyło, to mechanika tej gry. To, że znajdujemy się na danej planszy, w danej lokacji, gdzie musimy odpowiednio zarządzać raz ustawieniem swoich oddziałów, a dwa też zwracać uwagę na warunki atmosferyczne oraz na rodzaj podłoża oraz także na to, czy nie będą nam przeszkadzać drzewa, krzaki, płoty. To wszystko ma wpływ na to, jak przebiega nasza walka. Walka z zarówno żywymi ludzkimi rywalami, jak i z duchami i różnego rodzaju potworami. I muszę wam powiedzieć, że jest w tym coś fajnego, coś takiego kuszącego, co sprawia, że chce się zagrać jeszcze jedną rozgrywkę, chce się jeszcze sprawdzić, jak udanie można przeprowadzić dany atak. Misje zbieramy poprzez odwiedzanie danych lokacji. Po prostu wchodząc do danego miasta, mamy po prawej stronie listę zadań do wykonania. No i wtedy najzwyczajniej w świecie klikamy, jakie zadanie chcemy przyjąć. Jest to o tyle ważne, że nasz oddział musi zarabiać. Musi zarabiać, ponieważ każdy członek zespołu jest opłacany i to jest dość istotna kwestia, że musimy tutaj dbać o morale naszej grupy, musimy dbać o to, żeby wszyscy byli wypoczęci, zdrowi. Jeśli na przykład zdarzy się sytuacja, że któryś z naszych wojaków otrzyma jakieś obrażenia w trakcie walki, no to potem dane obrażenie powoduje, że na daną liczbę dni nie będzie on mógł brać udziału i wtedy musimy zdecydować, czy chcemy zakupić kogoś nowego, a daną osobę zostawić na przykład w mieście, żeby się uleczyła, czy może chcemy z całym zespołem zostać w mieście i poczekać, aż nasz członek zespołu będzie gotowy z powrotem do walki. I to zarządzanie jest bardzo fajne, jest ono dość intuicyjne. Trzeba powiedzieć, że gra poza typowymi mechanikami walki i tym, o czym już Wam mówiłem, nie jest jakoś specjalnie rozbudowana. Myślę, że na pewno twórcy gry będą starali się dodawać kolejne rzeczy. Na ten moment, tak jak mówię, gra jest dość surowa. Mamy widok z lotu ptaka. Grafika jest oszczędna, ale klimatyczna. To trzeba przyznać. Wszystko chodzi bardzo płynnie. Zresztą ta gra nie ma zbyt wysokich wymagań sprzętowych, więc nawet jeśli posiadacie starszy sprzęt, to spokojnie grę Veterum odpalicie. I muszę Wam powiedzieć, że to, co mnie cieszy, to to, że ta gra stara się być sobą, że nie kopiuje na siłę pomysłów, że nie próbuje być takim kopiuj wklej tego, co teraz jest na modzie, tylko ma sposób na samą siebie. I właśnie tym sposobem jest to, że podczas walki musimy zwracać uwagę na różne rzeczy, że dochodzi aspekt pilnowania finansów, morali, zdrowia, wypoczęcia. To wszystko jest bardzo fajne. Ja mam nadzieję, że będzie jakaś fabuła, że dostaniemy coś, co sprawi, że będziemy chcieli poznawać lepiej ten świat, bo na razie jest to po prostu taka klasyczna turówka, w której po prostu chodzimy sobie od lokacji do lokacji, Wykonujemy zadania, za które dostajemy pieniądze, walczymy i to tyle, więc jeśli chcecie spędzić trochę czasu z tą grą, polecam ją sprawdzić. Tak jak mówię, jest ona dostępna na Steamie i jestem też ciekaw bardzo waszej opinii, czy uważacie, że tego typu gry mają sens, czy też w dzisiejszych czasach może już tego typu gatunek turowych walk z domieszką RPG nie jest już czymś tak ciekawym jak na przełomie XX i XXI wieku, kiedy takie turówki oj, bardzo, bardzo dużym powodzeniem się cieszyły. I słuchajcie, tyle ode mnie, jeśli chodzi o ten materiał. Z góry Wam dziękuję za wszystkie komentarze, za lajki, subskrypcje. Dawajcie znać, co sądzicie o tego typu projektach i do zobaczenia już niebawem. Trzymajcie się serdecznie. Hej!